Cześć, z tej strony Aga. Dzisiaj mam dla Was temat, myślę, który nie był poruszany jeszcze, ale osobiście mnie pasjonuje ze względu na pewno na pracę, którą wykonuję, ze względu na to, że dietą bezglutenową, bo o niej będziemy mówić, jestem w stanie pomóc wielu osobom, przede wszystkim nie tylko zredukować swoją wagę, ale zmienić jakość życia. Czym jest tak naprawdę dieta bezglutenowa? Postaram się przekazać Wam informacje w sposób jak najbardziej dostępny, bo chcę to zrobić, żebyście w praktyce coś wynieśli, a nie czysto teoretycznie tutaj informacje, które możecie wszędzie, wszędzie tak naprawdę przeczytać. Eliminujemy z diety bezglutenowej oczywiście pszenicę, żyto, jęczmień i niestety, ale również owies. Także płatki owsiane, od razu odpowiadam tutaj na pytanie, jeżeli nie macie płatków owsianych bezglutenowych, które są naprawdę dostępne już w większości sklepów, także eliminujemy. Również ze względu na to, że są pakowane bardzo często w hurtowniach, gdzie pakowana jest pszenica, żyto, jęczmień. Także jak chodzi o eliminację, to jest pierwsza sprawa. Dlaczego dieta bezglutenowa? Nie jest to, tak jakby się mogło wydawać, jedynie zachcianka, jedynie hit żywieniowy. Dieta bezglutenowa może ratować nawet w niektórych przypadkach życie. Nie wiem, czy słyszeliście o celiakii, nie wiem, czy wiecie na temat Hashimoto, na temat autoimmunologicznych chorób. To są jednostki chorobowe, w których dieta bezglutenowa jest tak naprawdę jedynym leczeniem. Także nie jest to jedynie hit na rynku teraz redukcyjnym, na rynku tutaj sportowych dietetyków, ale jest ona używana już od lat tak naprawdę w jednostkach chorobowych. Jeżeli, dajmy na to, usłyszeliście od swojego lekarza, dietetyka, trenera, dla Ciebie wskazaniem jest dieta bezglutenowa, jak się za to zabrać? Oprócz oczywiście eliminacji produktów, o których powiedziałam, bardzo warto jest mieć świadomość tego, że czytanie etykiet to jest podstawa przy stosowaniu diety bezglutenowej. Przede wszystkim znaczek przekreślonego kłosa, produkt dla Was bezpieczny, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, musicie mieć świadomość jednej rzeczy. Dieta bezglutenowa to jest zmiana tak naprawdę stylu życia, podejścia do życia, a nie tylko wyeliminowanie pewnych produktów z diety. Nie możecie podchodzić do sprawy tak, że będę jadła niesmacznie, skupię się na chlebie bezglutenowym, o którym wszyscy mi mówią, że jest totalnie nie do przełknięcia, nie będę mogła jeść swojego ukochanego chlebusia z piekarni. Nie. Tak naprawdę w dzisiejszym tutaj świecie kulinarnym jest tyle blogów, jest tyle źródeł, z których można czerpać inspirację, że dieta bezglutenowa czasami jest smaczniejsza niż dieta nasza tradycyjna, gdzie osoby nie korzystają z produktów alternatywnych. I tak chcę Wam tylko zapowiedzieć, że będę na pewno nagrywała materiały na temat poszczególnych produktów, które używam, jako że jem praktycznie w 100% W 100% bezglutenowa, które używam w swojej kuchni, ale które też rozpisuję w dietach u moich klientów. Także dzisiaj o tych produktach nie będę dużo mówiła, ale tylko w woli takiego wstępu. Przede wszystkim tak, płatki owsiane możemy sobie zastąpić czy płatkami jaglanymi, czy płatkami z komosy ryżowej. Są one dostępne już nie tylko w sklepach internetowych, ale takie sklepy internetowe są na pewno dobrym źródłem, żeby się zaopatrzyć w produkty ze względu na a dostępność, a b też koszta. Więc płatki, możemy spokojnie sobie płatki spożywać, jeżeli lubicie omlety, jak najbardziej tak. A propos, gluten nie znajduje się w mięsie, rybach, jajkach. Nie bójcie się tych produktów, bo to też jest, jeżeli przychodzą do mnie ludzie i słyszę: Pani Agnieszko, to co ja będę jadła zamiast ryb? Nie ma tam glutenu. Gluten jest tylko w tych produktach, które wymieniłam. I wracając jeszcze do czytania etykiet. Bardzo często zdarza się, że dany produkt ma wiele składników. Uważajcie na takie produkty w puszkach, gotowe, przetworzone, często zagęszczane są mąkami, często dodawane są do nich właśnie produkty glutenowe, więc tutaj moja uwaga, starajcie się sami przygotowywać większość posiłków w domu i nie kupować gotowych sosów i tym podobnych. Jak chodzi o źródła węglowodanów, oczywiście niestety odpada Wam podstawowe u nas źródło węglowodanów w Polsce, czyli pieczywo, ale można zastąpić je naprawdę świetnymi, świetnymi innymi produktami typu komosa ryżowa, typu amarantus, czyli tak naprawdę zboże XXI wieku, albo można samemu upiec w domu chleb na przykład czystoziarnisty, czyli chlebuś, który składa się z większości ziaren, ale może być na przykład domieszką kaszy jaglanej. Wydaje się, że musimy zrezygnować z pieczywa tutaj w diecie bezglutenowej. Nic bardziej mylnego. Polecam Wam piec chlebuś czystoziarnisty. Uważajcie na te dostępne, ponieważ one są jednak z płatkami owsianymi, także są produktem glutenowym, ale w domu możecie spokojnie z ziaren chleb sobie upiec z dodatkiem kaszy jaglanej. I tutaj dochodzimy do sedna sprawy, czyli do tematu kaszy jaglanej. Kto kojarzy mój fanpage czy mój blog, wie, że bazuję w większości, jak chodzi o przepisy, na właśnie kaszy jaglanej. Przede wszystkim genialnie odkwasza organizm, ale sprawa druga, smakiem nadaje się do potraw tak na słono, jak i na słodko. Dlatego też włączenie kaszy jaglanej to też podstawa. Jeżeli zaczynacie mieć do czynienia z dietą bezglutenową, poczytajcie o kaszy jaglanej. Co chcę, żebyście wynieśli z tego filmiku? Jeżeli usłyszeliście, jeżeli wiecie, że macie Hashimoto, jeżeli wiecie, że macie celiakię, jeżeli wiecie, że macie jakąś inną chorobę autoimmunologiczną, albo wasz dietetyk czy trener zasugerował, że redukcja tkanki tłuszczowej nie przebiega tak, jak powinna i może spróbujmy dietę bezglutenową, nie przerażajcie się. Naprawdę, warto przede wszystkim poczytać, warto zdobyć informacje, warto prześledzić blogi, warto poczytać informacje u osób, które już przez ten proces wprowadzający przeszły. Jest to około miesiąc tak naprawdę wprowadzenia nowych produktów, zmiany nawyków żywieniowych, nauki przygotowania posiłków i zobaczycie, że zaczniecie się czuć komfortowo stosując tą dietę. Można jeść przepysznie i myślę, że tutaj moje przepisy, tak samo moje filmiki pomogą Wam przebrnąć przez proces zmiany diety na dietę bezglutenową. Także do następnego razu. Dzisiaj tylko wprowadzenie do tej diety.